Jesteśmy w Bazylice Ojców Franciszkanów w Krakowie. Przepiękne miejsce.
Jesteśmy w czasie bardzo symbolicznym, ale też w czasie szczególnym, bo ta symbolika wprowadza nas ostatecznie w jakąś tajemnicę. I tak też teraz w Kościele przeżywamy okres Wielkiego Postu, który już powoli zmierza ku końcowi. I od piątej niedzieli Wielkiego Postu w naszych kościołach nieco się zmieniło, ponieważ na krzyże, które towarzyszą liturgii, które są zazwyczaj w bliskości właśnie ołtarza, są zasłonięte. Jest to pewna tradycja, którą Kościół pielęgnuje, gdyż przed Wielkim Piątkiem, tutaj w Polsce mamy taką tradycję, że dwa tygodnie przed Wielkim Piątkiem już zasłaniamy krzyże. Nie widzimy ich w przestrzeni liturgicznej, po to, by na nowo na nie spojrzeć właśnie Wielki Piątek, by na nowo zobaczyć Chrystusa, który daje mi życie. On na krzyżu umiera, czyli oddaje życie, życie, czyli przekazuje życie, przekazuje życie Kościołowi, przekazuje życie człowiekowi. I dlatego próbujemy w jakiś sposób wejść w tą tajemnicę, przeżyć taki post oczu, by odzwyczaić się trochę od tego widoku i by na nowo właśnie spojrzeć na to wydarzenie w Wielki Piątek. To jest ten niezwykły czas. Zaczynamy bardziej słuchać, by na nowo popatrzeć właśnie w Wielki Piątek.
Patrząc na, tego, na postać zasłoniętego Jezusa, mówi ojciec, że ona symbolizuje taką ciszę w Kościele, ale też taką, taką ciszę wewnętrzną i takie oczekiwanie.
Tak, na pewno jest to czas związany właśnie z oczekiwaniem. Człowiek oczekuje na spotkanie, na spotkanie z tym wizerunkiem właśnie ukrzyżowanego, ale ostatecznie na spotkanie z Jezusem w Eucharystii, ponieważ symbol, znak krzyża ma nas prowadzić do realnej obecności, ma nas doprowadzić do spotkania z żywym Bogiem. Bóg jest żywy i właśnie w Wielki Piątek ma miejsce właśnie też taka droga, że najpierw jest to milczenie, jest cisza w liturgii Wielkiego Piątku, następnie słuchamy słowa, następnie to słowo, które słuchamy, jest nam zobrazowane w postaci krzyża, który jest nam ukazywany, po czym przechodzimy do części, gdzie przyjmujemy Eucharystię, przyjmujemy ciało Pańskie. Więc człowiek przeżywa taką drogę właśnie od milczenia, słuchania, do patrzenia, aż do właśnie spotkania z żywym Bogiem właśnie w Eucharystii. To jest, to jest ta tajemnica, to jest ten wyraz naszego oczekiwania. Zasłonięty krzyż ma nas doprowadzić do realnej obecności i spotkania z Jezusem żywym.
Ojcze, skąd wzięła się ta, jeżeli można tak nazwać, symbolika krzyża?
Symbolika krzyża jest związana z samym wydarzeniem zbawczym. Oczywiście dla starożytnych, dla ludzi żyjących w czasach Jezusa krzyż jest czymś przerażającym. Jest narzędziem zbrodni, jest karą, jest czymś, co przysługuje największym przestępcom właśnie w Cesarstwie Rzymskim. Jezus umiera śmiercią złoczyńcy, przestępcy.
Kończymy rozmowę w tym miejscu. Za chwilę zabierzemy Państwa w zupełnie inne miejsce i proszę, zostańcie z nami.